Dzień dobry, witam widzów Farmera. Jest z nami dzisiaj Mariusz Dziwulski, analityk sektora rolno-spożywczego PKO Banku Polskiego. Dzień dobry.
Dobra.
Chcemy dzisiaj krótko porozmawiać o sytuacji cenowej na rynku wieprzowiny. Mianowicie za nami są już potężne majowe i kwietniowe spadki cen skupu żywca wieprzowego. Można też powiedzieć, że sytuacja cenowa powoli się stabilizuje. Jednak tutaj nasze pytanie, jak będą wyglądały najbliższe tygodnie na rynku cen skupu trzody chlewnej i czy można liczyć na jakieś rekordowe wzrosty cen?
W maju mieliśmy do czynienia z pierwszym od kilkunastu miesięcy spadkiem cen trzody chlewnej w relacji rocznej. On wynikał przede wszystkim z obniżenia popytu z uwagi na sytuację związaną z koronawirusem na rynku europejskim, ale też światowym, w sektorze HoReCa, ale też spadku popytu indywidualnego z uwagi na pogorszenie się sytuacji ekonomicznej wielu konsumentów. Należy pamiętać też, że te ceny majowe wciąż są wyższe niż średnio w ostatnich 5 latach o około 7%, więc historycznie ta sytuacja jeszcze nie wygląda źle. Jeżeli chodzi o przyszłość, tutaj prognozowanie jest trudnym zadaniem, bo mamy wiele niepewności związanej z epidemią COVID-19 na świecie. Pamiętajmy, że wciąż rynek wieprzowiny, światowy rynek wieprzowiny jest rynkiem deficytowym. Ubytek produkcji w Chinach, które ucierpiały z uwagi na ASF, powoduje to, że tego mięsa na świecie wciąż brakuje. To widać po skali eksportu <clears throat> unijnego do Chin w pierwszych miesiącach 2020 roku, ale też wyższym eksporcie do Chin ze Stanów Zjednoczonych czy też z Brazylii. I tutaj, biorąc pod uwagę ten fakt, te spadki w najbliższych miesiącach nie powinny być tak znaczące. Czynnikiem, jakby kwestią pozytywną jest powolne odblokowywanie sektora HoReCa, natomiast ono nie będzie przebiegać natychmiastowo. Tutaj ten popyt wciąż będzie odbudowywał się powoli, więc nie należy też spodziewać się istotnych podwyżek cen w kolejnych miesiącach. Kwestią kolejną jest problem kryzysu gospodarczego, czyli obniżenia sytuacji konsumentów. W przypadku mięsa czerwonego on może się odbić negatywnie na konsumpcji i spożyciu per capita i na przykład to spożycie może obniżać się na rzecz większego spożycia na przykład mięsa drobiowego, które jest relatywnie tańsze.
Na przełomie 2019 i 2020 roku właściwie ze wszystkimi osobami obecnymi w branży trzody chlewnej na różnych poziomach rozmawialiśmy o sytuacji cenowej, jaka może czekać hodowców w 2020 roku. Oczywiście nikt nie miał w głowie epidemii koronawirusa i konsekwencji z tym związanych, ale mówiło się, że tak naprawdę światowy deficyt wieprzowiny skazuje ten rok zbliżający się, czyli 2020, na rekordowe ceny skupu trzody chlewnej. Czy musimy sobie teraz przeprogramować te prognozy, czy jeszcze jest szansa na rekordowe ceny właśnie skupu żywca wieprzowego w tym roku w naszym kraju?
Jeżeli chodzi o 2020 rok, to rzeczywiście prognozy mówiły o dosyć wysokim zapotrzebowaniu na rynkach światowych, między innymi w Chinach prognozowano rekordowy eksport wieprzowiny z Unii Europejskiej do państwa środka. Natomiast popyt światowy w związku z epidemią COVID-19 może być niższy. Można powiedzieć, że ceny trzody chlewnej z uwagi na ten światowy deficyt mięsa utrzymają się na wysokim poziomie, natomiast ewentualne wzrosty cen mogą nie być tak wysokie, jak spodziewaliśmy się jeszcze kilka miesięcy wcześniej.
Oprócz ceny zakupu trzody chlewnej wszyscy też patrzą, jak będą się kształtowały ceny zbóż i możliwe ceny pasz w tym sezonie. Jak to będzie wyglądało? Czy tutaj koszty pasz będą generować pogorszenie opłacalności produkcji trzody chlewnej, czy też nie? Jak te ceny będą się kształtować właśnie w tym sezonie, jeżeli chodzi o pasze i zboża?
Sytuacja na rynku zbóż jest bardzo zmienna, bo jeżeli chodzi o ten sezon 2019-2020, mieliśmy do czynienia ze spadkami cen zbóż w pierwszej części sezonu, natomiast po wybuchu światowej epidemii, pandemii COVID-19 ceny zaczęły rosnąć, zwiększył się popyt w obawie o łańcuchy dostaw, czy też suszę, która zagrażała uprawom w Unii Europejskiej i nie tylko. Ceny zbóż zaczęły rosnąć.
I też biorąc pod uwagę rynek polski, sprzyjała temu sytuacja na rynkach walutowych. Osłabienie złotego spowodowało zwiększenie atrakcyjności eksportowej, jeżeli chodzi o polskie zboża. Stąd mamy do czynienia z wysokim, bardzo wysokim eksportem pszenicy w obecnym okresie, czyli pierwszej połowie 2020 roku. Jeżeli chodzi o następny sezon, prognozy mówią o wzroście produkcji zbóż i tutaj mamy na myśli zarówno pszenicę, jak też kukurydzę na rynku światowym, co oznaczałoby, że ceny zbóż mogą zmaleć w kolejnym sezonie. Natomiast też warto pamiętać, gdzie oczekuje się tych lepszych zbiorów i prognozy wzrostu produkcji w sezonie 2020-2021 one budowane są w dużej mierze o większą oczekiwania lepszych zbiorów w Australii. Natomiast mniejsze zbiory będą na półkuli północnej, czyli tutaj mamy na myśli Unię Europejską, Ukrainę czy też USA. Stąd ta pierwsza część sezonu, w pierwszej części sezonu wzrosty cen, mówimy o wzrostach cen w relacji rocznej, one mogą się utrzymać. Natomiast ta druga połowa sezonu, jeżeli oczekiwania co do zbiorów światowych się sprawdzą, to możemy mieć do czynienia z malejącą dynamiką cen. Więc tutaj porównując sytuację dochodową, opłacalność produkcji trzody chlewnej, ona w tym roku może być z tytułu niższych cen żywca wieprzowego i wyższych cen zbóż nieco gorsza niż mieliśmy do czynienia w drugiej połowie 2019 roku.